Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forzy Horizon jedyneczki. Mamy naszą piękną, wspaniałą, zajebistą Subarynę. Czekajcie, co my tu mamy? Jakieś centrum wiadomości. Wiadomość ogólna zespołu członków Forzy Horizon. How to many thank you, bla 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 bla. Co to było ten 1000 klub, coś tam, to było to? Czekajcie, czekajcie. Wyzwania sponsorów.
Oto wyzwania sponsora, o których ci mówiłam.
O, jakie wyzwania sponsorów, tego nie widziałem.
Zademonstruj odpowiednie umiejętności, a nasi sponsorzy zapłacą ci premię. Na tym ekranie w dowolnej chwili możesz sprawdzać swoje postępy.
Jak to się wchodziło w to? Czekajcie, czekajcie, bo ja trochę nie nagrywałem i... <coughs> O jest, zagubiłem się. Dlaczego? Nie, muzyka, nie! Muzyce mówimy nie, muzyce mówimy nie, bardzo was przepraszam, ale... Mój profil, opcje, dźwięki, głośność radia, DJ radiowy włączony, wyłączony. Kurwa, no dalej gra ta muzyka tej. Radio wyłączone, dobra, czyli w prawo się radio włącza, włącza. Nie mogę, kurde mać, słuchać tej cholernej muzyki. Fajna to jest muzyka, no zajebista i nie mogę słuchać, bo kurde mać, YouTube mi blokuje filmy na całym świecie, no i chuj. Dobra, co my tu mamy? Azjatycki wóz, brak wozu, o fuck. To ciekawe, skąd ja wezmę wóz i kasę na wóz.
Do tego wyścigu musisz kupić samochód. Masz ochotę wybrać się do auto.
No ale nie mam kasy na to! Ja jebie! Czekajcie, muszę sobie mikro ustawić.
Nie. W ogóle, kurde, wieśka miałem nagrywać i myślę sobie, ja pierdolę, muszę poprzełączać wszystkie kable i tak dalej do kompa, ble, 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 coś tam, coś. Myślę, a jebać, to nagram Forzę. <clears throat> Zobaczymy, ile mi się będzie chciało. Ogólnie, kurde mać, nagrywanie z konsoli jest zajebiste. Podłączysz, kurde mać, dwa kable dosłownie i to jest wsio. Do tego, nie? Do Avermedii. Jest spokój święty, a tutaj kuźwa mać, weź podłączaj to, to, tamto, sram to.
Na tym świecie są dwa rodzaje kierowców. Ja i pozostali.
Aha. No i są co? Nie jestem pewny, czy czasami dźwięki. Głośność radia musimy wyłączyć chyba w pizdu. Efekty zostawimy na dyszce. I chyba tak musi zostać. Niestety. Fajna ta Mazda Miatta. Dobra, zobaczymy, bo ja tutaj pamiętam, że mam jakiś troszkę większy tam poziom trudności. Nie nagrywałem, kochani, ponad 2 tygodnie, czajcie to? Bo ja po prostu jak chodzę do tej pierdolonej roboty, to ja się ogarnąć życiowo, kurwa, nie potrafię. Znaczy tak, życiowo jestem ogarnięty. Właśnie aż za dobrze, a kurwa mać, bo wszystko tam, wiecie, mam ogarnięte, ale o kurwa. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to ja po prostu nie wiem, co się kurwa dzieje, nie, dookoła. Dlatego widzicie, tak kurde mać, ponagrywałem te filmy do przodu. Czekajcie, październik, teraz mamy to do listopada aż ponagrywałem. Wy to dostaniecie w listopadzie, czajcie to, ten film. Bo ja po prostu, no mówię, no nie potrafię się kurwa mać z tą pracą ogarnąć, nie? Nie potrafię. Nie wiem, muszę jakieś... Nie wiem, godziny, dni nagrywania, kurde. Ogarnąć albo coś takiego. Kurwa mać, ale jak na razie to ja siebie tutaj muszę ogarnąć w tym wyścigu, bo jest... Jak na razie dupa, bo jestem piąty, a zostały dwa okrążenia. W sumie to już to prawie przejechałem, zostało ostatnie.
Ale strasznie się to prowadzi źle, oj strasznie. Dawaj, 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 dobra, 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 dobra. O, come on! Suko. Dobrze. Aj kurde, to samo. Dobra, mamy do pokonania 4, 3. Będzie kurewsko ciężko, ale się postaram. Nowe auto i te sprawy. O tak, pięknie. Prosto w barierkę, debilu. Brawo, brawo, bravissimo. Kurwa jego mać. Wow, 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 wow. Tu strasznie wynoszące te zakręty są, ale tu się zaraz oprzemy. O jakiegoś tutaj zawodnika. Kar nie ma za opieranie się, czy tam za zderzenia. Tak jak w jakichś tam gridach, czy czymś takim. Jeździ się okropnie tym autem. Podsterowne, nadsterowne, chuja do dupy by chciało. Ja pierdolę. Porażka totalna. Za nieumiejętności jakieś, coś tam, coś tam, o kurwa. Zakręty tutaj też są po prostu padaczkowate. O, tu nawet jest ten, wsteczne lusterko, ale zajebioza, pany. No to mnie się podoba. Czekajcie, wy... Kurwa. Eś ty. Dobra, powiedzmy, że tak. Jakoś tam auto wyciągnięte zostało. Dobra, nie jest źle. Jesteśmy pierwsi. Ci gdzieś sobie tam jadą, to niech se jadą. A, no i też... Aha, w ogóle właśnie, przyzwyczajenie do pada też trzeba ogarnąć, bo mówię, jak się kurwa mać nie gra długo na tym padzie, to jest później katorga. Serio. Aha, a pad dalej piszczy, bo dalej go nie rozebrałem, bo tak jak mówię, jestem nieogarnięty życiowo. Znaczy życiowo jestem, ale kurwa mać, jeżeli chodzi o nagrywanie, sprzęt i te sprawy nie. O. Tłumaczmy sobie to w ten sposób. Zobaczymy. Zobaczymy, ile ja w ogóle dzisiaj ponagrywam. Może uda mi się ponagrywać, nie wiem. Z 5 odcinków jakbym dzisiaj nagrał, to bym był po prostu szczęśliwy dosłownie, nie?
Wiesz, im dłużej cię obserwuję podczas ścigania, tym bardziej jestem przekonana, że niczego ci nie brakuje.
A jejku, kurwa. <laughs> Przyjdź po zawodach do mnie tam do przyczepy, to zobaczysz, mi nic nie brakuje, kurwa. <laughs> Ty. Franco, niedobra. Jezus, X. Nie, nie, co ja wciskałem? Wciskałem, dusiłem B. Dusiłem B, a to trzeba X-em. Dobra. A co to jest?
Co to jest? Nie mówcie, że ja rywala wziąłem. God fucking motherfucker. Jak z tego wyjść?
Hej, ten wyścig nie jest prosty, ale z pewnością pokazałeś
Przerwij wyścig. Tak, jeszcze... Czy chcesz pozostać? Nie, nie chcę. Jeszcze teraz piszcie do mnie, jak nagrywam. Świetnie. Aha. Świetnie. Dobra. Dobra. Easy peasy lemon squeezy tutaj ładnie wyszło. Podoba mnie się to. Podoba. Dobra. Tutaj mamy taką pierdółeczkę. Chlus. I tam mamy jeszcze... Oj, cieluju. I tu mamy jeszcze jedną. <clears throat> Dobra. Nie to. Mapa. Kochani moi, gdzie my co to jest to? Bo nie pamiętam. Przystanek Horizon. Rabat 0%. Aha. To gdzie ja mam kurwa rabat? Rabat 0%. What? Przecież tyle rozwaliłem tego i dalej 0%? Fuck you! Wyścigi uliczne 2 są dostępne. Aha, czyli zobaczcie, w każdym chyba mieście będziemy mieli wyścigi po ileś tam sztuk. Tutaj jest strefa prędkości. Dobra, fuck this shit. Wiecie co, nacelujmy sobie tutaj.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Ta, zawróć kurwa, patrz co ja zrobię.
Ponowne obliczanie trasy.
<laughs> Już zwariowała, widzę.
Skręć w lewo.
Kurde, ale co jak co, przyjazna jest bardzo dla ucha ta nawigacja. Sam bym taką chciał mieć, taki głos. No zajebiste jest, a nie kurwa jakiś tam hołek czy ktoś. No proszę cię.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Uuu. Jezus, no tak, zapomniałem, przecież tutaj są niezniszczalne te. Jak one się nazywają? Słupy telegraf... Nie, nie telegraficzne.
Skręć w lewo.
Energetyczne. O, motherfucker, jak mi się spać chce. Ale prędkość. Nie, nowy rekord życiowy, świetnie. Pojedziemy tutaj, rozwalimy to dziadostwo i od razu pojedziemy do następnego wyścigu.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
Tutaj jest. Teraz przestrzelę to.
Jesteś u celu.
Nie. Dałem radę, dobra. <clears throat> Jedziemy do następnego tego. O, foto, foto, foto. Chluz! 263 prawie, najsik. Dobra. Tutaj mamy jakiś wyścig, kochani moi. Aha, bo ja w ogóle nie sprawdzam czasu. Aha, dobra.
Dobra robota. Jesteś już blisko następnego etapu.
Rejestrujemy się w takim razie.
Nie spuszczaj stonu, jeśli chcesz zdobyć niebieską opaskę.
No tak, no już tam mi niedużo zostało. AWD aktualny. Co to jest? Z AWD? Welej, coś, co to kurwa? Zmienny typ jezdni. Wyścig na torze. Direct cross coś tam. Dobra, no przecież... A co to jest to Y? Ograniczenia. Uuu. Klasa pojazdu musi być równa A lub niższa. Napęd AWD. Spoko. Czyli możemy sobie wziąć Subarynę, tylko ona jest za mocna, znając życie. To też jest spoko. A jakoś nie chce mi się tym ścigać. R3 i B, a ja muszę mieć A. No to to nawet jest za szybkie. A to jest R3. Dobra.
Wiem, że jesteś pewny siebie, ale bez przesady.
Trudno.
Załatw sobie kilka Nie ma mowy, żebyś mógł wykorzystać ten samochód.
Go ulepszyć? Jest za szybki.
Musisz przed jazdą usunąć niektóre części.
Tak, dobra. Cena zniżka 13%, dostępne kredyty. To ja za to płacę? O kurwa. To dobrze, ja mam zniżkę. 13% przynajmniej. Nowe ustawienia, większa masa, moc szczytowa, czyli ten... Kunie. Obciążenie boczne, o ja pierdolę. Z R3 z 752 na 600. Was posrało. <clears throat> No ale dobra, damy sobie radę przecież. Nas nie dogoniat. Jak to mówią. O, come on, come on. Kurde, właśnie. Spojrzę sobie jeszcze za ten czas. Dawać enter, bo to jakaś muzyka leci.
Taka jazda to tylko wstęp przed prawdziwymi wyścigami.
O Jezu, znowu muzyka.
W telewizji tego nie pokażą.
No trudno. A nie, to mi się muzyka włączyła. O motherfucker. Dobra.
Dobra, muszę zatrzymać. I to było tak, how long to be at. Tak, mogę korzystać z komputera podczas nagrywania. To jest właśnie ten plus nagrywania na konsoli, że mogę wszystko. Forza Horizon. Dobra, sprawdźmy sobie na How Long to Beat. Beat. No, come on. Czemu ty się nie chcesz znaleźć? No patrz, nie chce się znaleźć. Jest. <clears throat> Dobra. Forzy. Ej! Ej, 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 bo mi tutaj jakieś pierdoły wyskakują. Co jest? Forzy, kochani, mamy jeszcze... Już wam mówię, kompletne jest 32 godziny. My pewnie nie będziemy 32 robić, chociaż różnie może być. 21 godzin. 21 godzin zabawy, no to to jest jakieś powiedzmy 18 odcinków chyba, tak? Czy 16? 16 chyba, 15 nawet. No ale plus coś tam, plus coś tam, no to wychodzi tak właśnie, dobra. To już wszystko wiemy. Ile mniej więcej odcinków i wszystkiego nas jeszcze czeka z Forzy. Z tych wyścigów i w ogóle. Z tej takiej bardziej typowo fabuły. A ile nam wyjdzie ogólnie z tego, no to już, kochani, nie do mnie to pytanie. Znaczy do mnie, ale nie teraz. Już was zapraszam do następnego odcinka, a także do końcowego. W końcowym się zobaczymy i powiem wam, ile było odcinków z całej Forzy. Na pewno wam powiem. No, dawaj, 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 dobra. I myk. Pięknie. Co ja miałem jeszcze mówić? Aha, bo... No bo właśnie. No bo no. Zawsze jest to no bo no. No bo no, jeszcze będziemy robić jakieś pewnie tam inne misje. Typu tam wyścigi uliczne. A nie wiem, czy to wchodzi w skład właśnie całego tego przedsięwzięcia tego Forzy. Tego, wiecie. To, co oni tam robili, te kurwa, jak to się nazywa. O Jezus, te mistrzostwa o całe, co oni zrobili, to ja nie wiem, czy to się wlicza w to też to, czy się nie wlicza. Ogólnie jest tutaj strasznie dużo jakichś tam pierdół, typu właśnie odblokowania w każdym aucie wszystkiego. Czy ja będę tak przechodził tą Forzę, to nawet sam nie jestem w stanie rzeczywiście teraz wymyśleć, bo nie wiem, czy mi się będzie tyle chciało nagrywać nawet. Znaczy nie żeby że mi się Forza nie podoba, czy coś nagle. Jest zajebi... Kurwa, czemu to auto jedzie do przodu, jak ja hamuję?
Chwila, nie, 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 nie. Cofaj, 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 cofaj. Jeszcze. Jeszcze, dobra, stój. Nie wiem, ja kurde mać hamuję, a on jedzie do przodu, debil. O, gitaras. No, nie ujmuję wcale tam Forza Horizon czy coś, to jest zajebista gierka, tak jak od samego początku mi się spodobała, tak mi się, kochani, podoba nadal. Tylko że fakt nagrywania jakiś pierdół mnie przeraża. A to dlatego, że ja nagrałem dopiero, nie wiem, może ile, z 15 odcinków Wiedźmina? A przede mną jest jeszcze jest jakieś 100. 20. Nie no, kurwa, więcej, przecież wyszedł dodatek teraz, Serce z Kamienia. No to jak ja przejdę podstawkę, to wtedy kupię Serce z Kamienia, czy jak ktoś tam, chyba Serce z Kamienia to się nazywa. A Serce z Kamienia to ile to jest, kurwa, mać? Dodatkowe chyba 50 godzin czy 60? Mam nadzieję, że nie tyle, no ale... Kurwa mać, to by było z 150 odcinków jak nic z Wiedźmina pierdolnie, nie jak nic. Masakra. Wow! Dachowanie jeszcze, no pięknie! Nie dość, że pierwsze miejsce, to jeszcze dachowanie, no to, tak to tylko ja potrafię, no.
Dobrze ci poszło. Nie pozwól jednak, by przytłoczyło cię ciśnienie wygranej.
Tylko ja. Te, ja cię ściśnieniuję zaraz, po wyścigu, kurwa mać.
Gotów wejść na wyższy poziom? Będę czekać w centrali wyścigów.
No, trójeczka.
Wpadnij i zabierz niebieską opaskę.
Okej. Dobra, spoko. Nie dzięki. Aha, A się naciska, żeby nie dzięki, a X-em się wchodzi jak gdyby do tego wyzwania całego. No dobrze, dobrze.
Pokonałeś mnie w mistrzostwach, bracie, ale to żaden prawdziwy test umiejętności.
Oh.
Przekonajmy się, kto jest naprawdę najlepszy na ulicach. Będę czekał.
Najlepszy, najlepsiejszy? Oczywiście, że ja. Oczywiście, motherfucker, że ja. Dobra. No, zaznacz się. Pojedźmy sobie jeszcze tak. Tu se pojedziemy i tam se pojedziemy gdzieś.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
I coś jeszcze pomyślimy, pokombinujemy ewentualnie.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
Gdzie mi tu? Kurde, myślałem, że niezniszczalny słup.
Jesteś u celu.
Dobra. O! Roztrzaskane znaki rabatowe. Co? Za 100 roztrzaskanych znaków dostaję ten? Jakieś rabaty? Ale to jakie te znaki muszą być? Takie o? No niekoniecznie.
Dobra, jedziemy jeszcze jeden wyścig, a co się tam będziemy? O, większy wybór. Większy wybór.
Nie tak szybko.
Weźmy Subarynę.
Twój samochód jest o wiele za dobry na te zawody. Musisz usunąć pewne części, zanim organizatorzy pozwolą ci wziąć w nich udział.
Muszę. Cena 0, zajebiście. Okej. Przejdziemy sobie jeszcze jeden ten wyścig, 20 minut, no 21 minut niby tak już nagrywam, ale jebać to tam. Kurwa, te minuty w lewo, w prawo, kurwa 5 czy 10 minut tą czy w tą tam. Różnica zajebista dla was, nie? No w sumie różnica, no ale dla mnie nie. Ja bym tak mógł siedzieć i nagrywać cały czas, nie? Tak by się nagrywał na przykład odcinek, nie wiem, pół godziny, godzinę. To dla mnie luz, nie? Ja bym się kurwa mać cieszył, jakbym nagrał taki odcinek, nie wiem, godzinny, nie?
Podobasz mi się. Naprawdę. Ale na ulicy to się nie liczy, stary.
Ty pedale. Ja ci kurwa się spodobam zaraz, ty.
Potraktuję cię jak każdego cwaniaka.
Ja ci się spodobam. Wąs z podwórka, że ci tak powiem, frajerze. Ale fajne to zielone autko, patrzcie, patrzcie. Ojej! Ojejku, jejku, chyba Lambo tutaj jest. Mam nadzieję, że rzeczywiście one są te auta takie dostosowane poziomowo do mnie. O kurwa. Będzie ciężko. A to jeszcze jest sprint. No zajebiście. Zajebiście. Jeszcze jakby kurde jakaś muzyka tu leciała, to tak, to można jechać. Jak tu nawet muzyki nie ma, no to lipa. To jest zajebiste auto, co to kurwa jest? Nie wiem, ale jesteś fajny, tylko masz brzydkie oczy. Dobra, dzida, dzida. Fordzik GT. Chyba, czy jakoś tak. Co tu mamy? Nissana. Panie Nissanie, do widzenia panu. Dobra, co my tu mamy? Tym razem. Chevrolet. Jakieś Camaro albo to nie wiem, jakieś coś w tym stylu. To jest coś. <laughs> Nie wiem, co to jest nawet. O, 50%, no to szybko idzie. Jest ten cały frajer. I on ma Lotusa chyba. Co myślicie? Będzie to Lotus, panie? Panie Wacławie? Kurwa. Tak jest, mam cię, frajerze. Dobry. Oj, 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 oj. Nie wyprzedzisz mnie, nie wyprzedzisz mnie, hi, hi, hi. Dobra. Luis, jesteś słaby. Jesteś bardzo słaby. O Jezus, zapatrzyłem się na drugi monitor.
Kurde, jeszcze jakaś, żeby goła pani tam się pojawiła, a tu nie, tylko kurde, ekran nagrywania. Kiedyś muszę wam w ogóle pokazać jakimś cudem, nie wiem, jakąś kamerę ogarnę normalną i pokażę wam chyba, jak nagrywam. No, fajna sytuacja. Taka sprawa. Taka sytuacja, kurwa, fajna sprawa miał. <laughs> Ja pierdolę! Jaki mózg ja jestem dzisiaj?
Naprawdę wiesz, o co chodzi w ściganiu się na tym poziomie.
O, masakra.
Gotów wejść na wyższy poziom?
Dobra.
Będę czekać w centrali wyścigów.
Odbierz ją w centrali wyścigów.
Wpadnij i zabierz niebieską opaskę.
Dobra. Okej. Nie dziękuję. Jeszcze nie pojadę tam po tą niebieską opaskę. Skończymy sobie wszystkie wyścigi. Te, co są na mapce teraz aktualnie. I dopiero tam pojedziemy sobie po tą opaskę. Dobra, kochani, słuchajcie. To by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, łapencja w górę. No i oczywiście do... Myślałem, że się holują. Do zobaczyska w kolejnym odcinku. No jeszcze frajer we mnie wjechał. Trzymajcie się, hej!